Hej, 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 cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj przychodzę do Was z premierą nowej zdrapki, Zdrapkowy Milioner. Nie wiem, czy taka zdrapka była już, czy nie, ale dzisiaj wchodzę rano, patrzę, a tam filmiki wlatują, że jest premiera. Mam numerek 1 i 3, tak mi poleciła pani z kolektury. I stopnie wygranych 20-40, potem już w stówkach, w tysiącach, no i ten milion. <laughs> Także, żeby nie było tak szybko i nudno, to wzięłam kolorystycznie linijki pomarańczowe, bo tu widziałam żółto-pomarańczowo-zielone. Mówię, o, no to fajnie. No i wzięłam dwie takie. Czyli wkład w dzisiejszy odcinek to 46 zł. I wezmę sobie najpierw jedynkę, potem linię, potem trójkę i potem znowu linię. Mam nadzieję, że za bardzo się ze mną nie wynudzicie. Podniosę to troszeczkę do góry, żebyście o lepiej widzieli. Tutaj szukamy symbolu pliku, garnka, który mnoży razy 2 lub sejfu, który mnoży razy 5. Pytałam się o numerek 13, nie było. Dlatego mówię, to co pani da, no to dała te. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwsze mamy gwiazdę. O, żebyście lepiej widzieli. Mamy kapelutek. Mamy trefla. Śliwkę. Ja nie jestem jakąś, wiecie, fanką zdrapek po dwie dyszki. Od zawsze. <laughs> Dlatego nie ma sensu w moim zdaniem kupywać więcej niż właśnie tych dwóch sztuk. No ale to zobaczymy. Tutaj mamy serducho i krem. Okulary i wisienki. Kwiatuszek i arbuzik. Zegar i karo. Perła i chmury. Awokado i biedronka. Mamy piłeczkę, pik, winogrono, palma i ananas. No, mam pustaka. <laughs> Może ta siódemka, na którą patrzyłam, byłaby wygrana. Nie no, zdałam się na drugiego człowieka tym razem. F. I coś jeszcze? L. Dobra, mam dwie różne. Tu, tu, tu. Ale to ubrudziłam. A szczęśliwe mam z jakimi liniami? 57 i 56, czyli pod rząd. No to dobrze. Dobra, drapniemy sobie to. Szukamy sakiewki. Tutaj, tutaj.
Dzwoneczek. Tu. Korona. Nie widać. O, kurde, jak ja wam to przyłożyłam. Ja nawet mam kolorystycznie dzisiaj sweterek pomarańczowy. O, tutaj mam diamencior, garnek. Tutaj i tutaj. Nie ma. Co tam u was słychać? Możecie opowiadać. <clears throat> Ja na tą chwilę właśnie zapowiem, żeby nie było później jakichś pytań. Co się dzieje, czemu ciebie nie ma. Przez tydzień na pewno mnie nie będzie na kanale. Przez ten właśnie taki pierwszy tydzień października. Potem myślę, że już wrócę, bo no wiecie, no pierwszy tydzień to będzie taki pierwszy tydzień w mojej nowej pracy. Będę musiała się trochę odnaleźć i też skupić na tym, żeby wszystko połapać to, co muszę umieć. <clears throat> Dlatego odpuszczę sobie YouTube'a. Konkurs dalej trwa. Ja akurat przyjadę do Żyrardowa. To zrobimy tego live'a, żeby rozstrzygnąć, kto wygra. Więc jak ktoś chce, może brać jeszcze udział do... Nie pamiętam, do którego tam jest wypisane. <laughs> Ale wszystkie informacje macie w opisie. Bo to będzie w niedzielę chyba. Ma być live, a w niedzielę jest 16. No, to coś takiego. Przed 16 na pewno się kończy. Bo będę musiała takie losiki przygotować. No wiecie, jak to jest. Wisieneczki teraz. Mamy tu. Śliwkę. Dobra, dalej mamy złoto. Dalej mamy serducho. Potem mamy kości. Pomarańczki. Ananas.
I ostatni symbol to winogronko. Ale winogronko nam tutaj nic nie daje. Mamy NW, czyli kolejny pustaczek. Teraz już druga, ostatnia zdrapka tego zdrapkowego milionera. No jak na premierę przystało, mógłby być chociaż zwrocik, żeby przypału nie było. Bo tak by było troszeczkę smutno, jakby cały odcinek był na jednym wielkim zerze, minusie. No bardziej minusie niż zerze, ale to zobaczymy. Tutaj na razie nic, to mi się zsuwa strasznie. Tutaj mamy trefla, cytrynkę, chmury, zegarek, pik. Powiem wam, że to się stary wkurwi, wkurzy, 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 bo on fundował zdrapki. <laughs> Nie wiem, co powiedziałam.
Co powiedziałaś?
<laughs>
Kotek.
Ale przez przypadek, no naprawdę.
<laughs>
O Jezu.
Się zdarza, no.
Dobra, myślę, że wybrnęłam.
<laughs> Nie wiem.
Cii. <laughs> No weź. Dobra, tutaj nic.
Przynajmniej humor.
Dobrze, że ci dopisuję, <laughs> bo zdrapki są puste. <laughs>
No to raz bywa dobrze, raz wiadomo, no to przecież to są zdrapki.
Mówiłam wziąć w tej drugiej kolekturze, gdzie była pani nieprzyjemna, niemiła. Ale wiecie co, taka tam siedzi babeczka. Taka nieprzyjemna, niemiła, z taką łaską. To już nieraz właśnie na kanałach mogliście słyszeć, jak się mówi.
Boże, jakby za kary tam siedziała.
Jakby za karę tam siedziała, Boże. Dobra, nie będę szukać. Widać, że pusta. I szczęśliwe, ale mam smutną premierę, bo aż wstyd to wstawiać. Ale wstawię. Jakbym patrzyła na to, że filmiki muszą być tylko z wygranymi zdrapkami, to wcale bym nie miała filmików.
Mhm.
Ile już miałam takich całkowicie.
No Boże, no czasami jest dobrze, czasami jest...
No właśnie o to chodzi.
Nie zawsze jest człowiek wygrywa, no to normalne.
Źle określone. Nie każdy jest takim szczęściarzem, żeby każdy filmik mieć z wygranymi zdrapkami i prawie każdy nie, i prawie każdy na plusie.
Albo ze zwrotem. Nie da się tak.
<laughs> Gwarantuję ci, skarbie, że da się tak.
Nieprawda.
No to ci pokażę pewien przykład.
Co?
Ale to dobra, nie mówmy teraz o tym, jak nagrywam.
No.
Kwiatuszek. Nie ma kwiatuszka. Serducho. A ta pani przynajmniej była uprzejma, taka milutka bardzo. No, a że były zdrapki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No to zaproponowała 1 i 3. Myślę sobie, dobra. Jak proponuję, niech tak będzie. <laughs> Więc no... Myślę, że jakbym sama wybrała, pewnie też byłyby pustaki. Biedronka tu i tu. Podkowa jest tu. <clears throat> Pomarańczkę mamy tu. O, złoto jak wpadnie, to chociaż malutek się zlituje. <laughs> Tutaj mamy tego i tego. Gruszka. Nie widzę. Diament mamy tu. Słonia. Dobra. Dalej mamy garnek. Nie, to też wygląda źle, ta zdrapka. Dobra, bez znaczenia. Widziałam na tym, na wystawce taką, jak to się mówi, taką zdrapkę, której się nie drapie w takim wielkim formacie. O, wzór. No i była krzyżówka ta zielona, co u Niulci. Niulcia nagrywała. O, tu słonia ominęłam. No i zachodzę taka zadowolona. Dzień dobry, czy są takie? Ona mówi, nie, tylko czarne. Ale to tak samo było z tymi czerwonymi krzyżówkami. Właśnie tak jak z Justynką rozmawiałam, to ona mi właśnie tak powiedziała. I to prawda, ja pamiętam jak było, że w Szczecinie już były czerwone krzyżówki, a u nas jakiś czas później. O, jeszcze tu. Omijak. No dwa symbole do końca, ale to nic nie wróży. Nie ma się czym w ogóle przejmować. Dzwon ominęłam. Dobra, i winogronko. Nie tym razem. Następnym razem mam nadzieję, że jak za ten tydzień wrócę, to będę mieć same wygrane <laughs> zdrapki. Bo dzisiaj same pustaczki. Ale no, słuchajcie, bywa i tak. Bardzo dziękuję, że przyszliście, obejrzeliście tą moją premierę i ten mój dodatek. To tak jak mówię, no przez tydzień mnie nie będzie. Muszę się wdrożyć w nowej pracy, trochę nauczyć potrzebnych rzeczy, także muszę na to poświęcić swój czas. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność. Pozdrawiam, miłego dnia, udanych premier tego pustakowego miliona i milionera. No i co, do usłyszenia. Pa, pa, pa!